Witam Was. Dzisiaj obejrzymy sobie kilka cmentarzy z I wojny światowej na północnym Mazowszu. Zostały one założone w 1915 roku podczas niemieckiej ofensywy letniej na froncie wschodnim. A ofensywa ta doprowadziła do wyparcia armii rosyjskiej z całego obszaru dawnego Królestwa Kongresowego. Zapraszam do oglądania. Chyba początek mamy dość trudny, gdyż cmentarza w Grądach Szlacheckich nie udało mi się odnaleźć. Także jedziemy dalej. Dojeżdżając do wsi Porządzie, trafiłem przy drodze coś takiego. Z tego, co wyczytałem na tej tablicy, jest to mogiła jednego z tak zwanych żołnierzy wyklętych, który poległ w tej okolicy 15 lipca 1948 roku. W samej wsi Porządzie znajduje się taka oto symboliczna mogiła dedykowana nieznanym żołnierzom poległym za ojczyznę w latach 1830-31, 1863. Tak więc jest ona dedykowana polskim poległym powstańcom z XIX wieku.
Dotarliśmy do pierwszego cmentarza, zlokalizowanego koło wsi Porządzie. Jest przy nim ustawiona tablica informacyjna, która ukazuje układ cmentarza, a także podstawowe informacje o nim. Jak widzimy, spoczywa tu 150 żołnierzy niemieckich i rosyjskich. Cmentarz założono w latach 1914-15. Jego powierzchnia to 0,08 hektara. W zbiorowych mogiłach spoczywają żołnierze armii rosyjskiej, a w mogiłach pojedynczych żołnierze armii niemieckiej. Cmentarz ten jest położony w środku lasu. Jest ładnie ogrodzony. Widać, że zadbany. Tutaj mogiły niemieckie. Tu rosyjska. Jest tu całkiem sporo zniczy, które świadczą o tym, że lokalni mieszkańcy dbają o to miejsce i czasami tu przychodzą. Tu tak jak na mapie na początku. Niemieckie groby dookoła, a rosyjskie w środku. Jest on ładnie zachowany i ma taki, przez ten mech głównie i tą drewnianą obudowę, ma taki leśny styl. Zwłaszcza teraz na jesieni dodaje to dużo uroku temu miejscu. Jeśli chodzi o dokładną lokalizację tego cmentarza, to znajduje się on tutaj. Tak jak wspomniałem na początku, spoczywają tu żołnierze, którzy zginęli podczas niemieckiej ofensywy letniej w 1915 roku. Cmentarz jest bardzo kameralny. Każdy grób jest zadbany. Chyba wszystkie z tego, co widziałem, mają krzyże. Widać, że nie jest bardzo zapomniany. Tu mamy jeszcze pozostawione Znicze i kwiaty. A tutaj jest to prawdopodobnie, przynajmniej tak mi wygląda, krzyż jeszcze z czasów, gdy ten metalowy, gdy ten cmentarz został założony. Na żadnym z grobów nie zachowały się nazwiska pochowanych. Nie ma żadnych tabliczek informujących o tym. Tylko tu na tym pierwszym jest przybita taka belka i obklejony jest taśmą. I wydaje mi się, że nie jest to oznaczenie prawosławnego krzyża, tylko miało to jakąś inną intencję, ale mogę się mylić. Muszę przyznać, że jest to naprawdę bardzo ładnie i całość robi niezłe wrażenie. Jeszcze może na koniec warto wspomnieć, że tą tablicę ufundowało Nadleśnictwo Wyszków. Także fajnie, że tu stoi. Jesteśmy w Ochudnie. Tu znajduje się kolejna mogiła z I wojny światowej. Jest to zbiorowa mogiła żołnierzy rosyjskich z I wojny światowej. Żołnierze ci polegli w lipcu 1915 roku. Jest ich tu pochowanych około 200. Podobno wcześniej znajdował się tutaj grób powstańców styczniowych, którzy polegli lub zostali straceni w okolicy. Cmentarz ten znajduje się przy samej drodze, dokładnie w tym miejscu. Ma on formę dwumetrowego kurhanu. Na górze jest wbity na niego krzyż, a dookoła stoją znicze. Podobno żołnierzy rosyjskich zwożono tutaj z lasów z całej okolicy, a ich ciała posypano wapnem, żeby uniknąć rozprzestrzeniania się ewentualnej zarazy. Dookoła znajduje się taki rów i tak jak mówiłem, na górze są znicze ustawiane pewnie przez lokalnych mieszkańców. Nie ma też żadnej informacji o nazwiskach pochowanych tutaj żołnierzy. Nie jest to zbyt rozbudowane, ale widać, że pamięć o tym miejscu przetrwała w jakiś sposób. Także to tyle stąd i jedziemy jeszcze dalej.
To jeszcze raz widok tablicy wraz z zaznaczonym cmentarzem w Ochudnie. Ostatni przystanek na dziś to wieś Leszczydół Nowiny. Tu zobaczymy ostatnią mogiłę na dzisiaj z I wojny światowej. Jesteśmy na miejscu. Tak się ta mogiła prezentuje. Postawiono przy niej tablicę. Jest na niej informacja, że w tych okolicach na przełomie lipca i sierpnia w 1915 roku walki toczyły armia rosyjska i niemiecka. Mogiła ta także ma kształt kopca. Też została otoczona rowem. Na górze jest wbity w nią krzyż z napisem Zbiorowa mogiła żołnierzy poległych podczas I wojny światowej. Są tam złożone kwiaty i stoją także znicze. Widać, że wycięto stąd krzaki. Zwłaszcza porównując to do zdjęć, które można znaleźć w internecie. Jest ona na pewno zadbana, przynajmniej w ostatnim czasie. Droga tutaj jest bardzo ładnie uprzątnięta. Tak jak pokazywałem, jest też na początku znak wskazujący to miejsce. Mogiła ta znajduje się na takiej jakby polanie. Cała jest otoczona przez drzewa. Nie ma informacji ani o narodowości żołnierzy tu pochowanych, ani o ich liczbie. Jednak na tablicy przy mogile wspomniane jest, że w armiach zaborców walczyło prawie 3 miliony Polaków w czasie I wojny światowej i grób ten może być miejscem spoczynku również jakichś Polaków. Tablica informuje nas również, że na terenach tych walczył po stronie armii carskiej pierwszy korpus turkiestański. A korpus ten przed wojną stacjonował w mieście Taszkent, więc mogą tu być pochowani żołnierze naprawdę z bardzo daleka. Wrócimy jeszcze na chwilę do mapy, która jest na tej tablicy. Zaznaczony jest tutaj rejon przedstawiony w tym filmie. Tutaj jest cmentarz we wsi Porządzie, tutaj w Ochudnie i tutaj, na którym znajdujemy się teraz. A tu legenda.
No i to byłoby tyle na dzisiaj. Udało mi się odwiedzić parę naprawdę ciekawych miejsc. Szkoda tego cmentarza, którego nie udało mi się znaleźć na początku, ale na pewno to jeszcze nic straconego. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na następne odcinki.